Wyjeżdżam poza Kraków. Jadę tym razem do Myślenic. Trasa w sumie krótka, około 30 km w jedną stronę. A po co tam jadę? No bo mam mało czasu, a dużo przewyższeń jest. W sumie można trochę zrobić, nogę zrobić w krótkim czasie. Wjeżdżam na szutrówkę za Baryczą, za śmieciowiskiem. No jest to tak pół na pół. Asfalt, szuter. Dla gravela, dla gravela spoko. Nazwa ulicy Podgórskiej nie pozostawia złudzeń. Jest to boczna od ulicy Lipowej. No jest tu górsko. Ostry wycisk pierwszy. Jestem w Podstolicach. Chciałem opitolić golonkę, no ale szukam, szukam i nie ma tutaj nigdzie tej golonki. Do tych Myślenic to fajnie się jedzie. Elegancki, małopolski klimat. Dużo wzniesień, dużo górek. Szlak Pogórza Wielickiego. Sporo kamoli. Ale pięknie tu jest. Lasek. Elegancko. Cóż mogę powiedzieć o Myślenicach? No jest to chyba miasto lodów i pizzerii. Jest bardzo dużo takich punktów, gdzie można się zaopatrzyć w te produkty. No, jak ktoś... Chyba pizzę to każdy lubi, lody, także zapraszam. Zapraszamy do Myślenic. Jestem w Świątnikach Górnych i trasa z Sieprawia do tych Świątnik Górnych to jest chyba najbardziej brutalną, jaką przeżyłem pod górę. No, ciekawe, dlaczego się nazywają Świątniki Górne. Muszę się tu napoić jak koń.
I co mogę powiedzieć o tej trasie do Myślenic i z powrotem? No tyle, że dużo więcej mi kosztowała siłę niż trasa do Bochni z powrotem, chociaż tam było równe prawie 100 km, a teraz zrobię 65 i to chyba niecałe. No, dostałem mocno w kość. W sumie nie przypuszczałem, że będzie aż tak ciężko.